Cześć, witam Was bardzo serdecznie. Dzisiaj króciutka zapowiedź tego, co będziecie mogli zobaczyć w kolejnych odcinkach na moim kanale. To, co widzicie pod tą białą kartką, tam skrywają się tajemnicze, przerobione dwie kompletne końcówki mocy do Radmora 5102. Jakiś czas temu zostałem poproszony o to, abym wyraził swoją opinię, wykonał jakieś pomiary właśnie tych oto przerobionych, tajemniczych końcówek mocy i tym zajmiemy się w najbliższych kilku odcinkach. Postaram się wykonać pomiary przy pomocy oczywiście karty dźwiękowej, przy pomocy kilku różnych mniej lub bardziej specjalistycznych oprogramowań. Zobaczymy, jak te pomiary wyjdą. Zmierzymy sobie to dla kilku mocy, powiedzmy dla 1 W i 10 watów. Dla tych przerobionych, przebudowanych końcówek mocy i dla końcówek mocy, które były w oryginale. Jedna uwaga tylko taka, że niestety ten egzemplarz no nie jest może najbardziej szczęśliwym egzemplarzem do tego typu testów. Przełączniki, selektory, mimo tego, że były czyszczone kilka lat temu, zaczynają trzeszczeć. Gdzieś tam pojawiają się pierwsze ślady śniedzi, w związku z czym chociażby przesłuch międzykanałowy już nie będzie taki, jaki mógłby być. Na pewno kondensatory elektrolityczne, które są tutaj zainstalowane, są to kondensatory ze średniej półki, również były wymieniane kilka lat temu. Potencjometry też by się im przydało czyszczenie i przede wszystkim regulacja współbieżności, ale ten radmor jest takim typowym Radmorem, w którym było coś kiedyś zrobione, kilka lat minęło i pewnie przydałoby się znowu to samo wykonać. Niemniej jednak uważam, że przygotowywanie celowe do takich testów Radmora trochę mija się z celem, bo właśnie takich Radmorów, jakim jest ten egzemplarz, myślę, że w waszych zasobach jest chciałem powiedzieć przerażająca, ale to by było bardzo złe określenie. Oczywiście chodzi o przeważającą ilość. Tak więc można powiedzieć, że to jest typowy radmor, taki, który u większości z Was, tych, którzy posiadają Radmory, jest. I właśnie na takim Radmorze, nie jakimś tam zmodyfikowanym, nie jakimś tam poprzerabianym, będziemy sobie robić te testy. Czy z nich coś wyniknie, zobaczymy. Czy będę w stanie coś sensownego powiedzieć i jednoznacznie rozstrzygnąć na korzyść, też się okaże, aczkolwiek tak jak zawsze Wam opowiadam, Pomiary pomiarami, ale jest jeszcze coś takiego jak najbardziej zawodny przyrząd pomiarowy, czyli ucho ludzkie. I tutaj ten sam wzmacniacz odsłuchiwany przez osobę X może wypaść dużo lepiej niż na przykład odsłuchiwany przez osobę Y. Każdy z nas ma swoje preferencje, a ja jako osoba wychowana w końcówce PRL-u zostałem skrzywdzony przez los i moje preferencje niestety są łubu-dubu, syk, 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 czy cyk, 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 czyli dużo niskich, dużo wysokich, średnica w dół. No i takie osoby według mnie nie są najlepszymi recenzentami, chyba że przynajmniej od 10 lat słuchają w dobrze przygotowanym pomieszczeniu muzyki, na bardzo dobrym sprzęcie, w pomieszczeniu, które akustycznie jest przygotowane, są zrelaksowane, bo też oczywiście czy nasze zdenerwowanie, czy poziom zmęczenia też wpływa na to, w jaki sposób na tym samym sprzęcie ta sama muzyka będzie odbierana przez tą samą osobę. Ale nie o tym dzisiaj miało być, dzisiaj miało być krótko, więc postaram się w 4,5 minuty zmieścić. Tak więc zapraszam Was do oglądania, a ja dzisiaj zainstalowałem, podłączyłem i właśnie próbuję wyregulować prąd spoczynkowy w obydwu końcówkach mocy na jakąś sensowną wartość. I to jest ten pierwszy krok, który trzeba było zrobić, poza oczywiście zmierzeniem napięcia stałego na powiedzmy wyjściach głośnikowych. I od tego, jak to się mówi, momentu zaczniemy testy, które już niebawem w kolejnych odcinkach się pojawią. W pierwszym odcinku, no niestety zmierzymy sobie te końcówki mocy, a w kolejnym odcinku oryginalne zainstaluję, zmierzę, spróbujemy porównać te pomiary i wyciągnąć jakieś wnioski. To wszystko w tym odcinku. Cześć, zapraszam Was do oglądania kolejnych odcinków. Do zobaczenia.